Dzień dobry wszystkim, witam na kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, premierki dzisiaj nie ma, więc podrapiemy sobie to, co już zostało wydane. I mam tutaj zdrapki na 100 zł. Troszkę maluszków, troszkę grubych ryb, troszkę coś tematycznie ze sobą związanego. Także lećmy od początku. Super siódemki to są te maluszki, super szczęśliwe linie i krzyżówka to są też te maluszki, linie niedrapane od premiery, krzyżówka też już jakiś czas, więc może się tutaj coś naładowało pozytywnie. Poszukamy trzynastek dzisiaj w zdrapkach za 5 zł i mamy tutaj hot i mamy neonową. Tutaj mamy wspólny kolor i wspólną nazwę, bo jest gorączka złota i płynne złoto. Numerki 20 i 1. Tutaj koralowa, taka samotna na troszkę dłuższą zabawę z dziesiątką i tutaj też mamy coś wspólnego, bo są to grube ryby i z nazwą pensja. Mamy super mega i moja giga. Numerki 4 oraz 11. Dobrze. Przywitałem się, a teraz zabieramy się do roboty. No i zaczynamy od maluszków. Dzisiaj wolne od nowych pustaków. Trzeba drapać stare. I czy wpadnie ta siódemka? No niestety nie, ale będzie jeszcze jedna szansa. Może tutaj się uda. Dobrze, szczęśliwe linie. Dwa symbole. Pierwsze to co? Diament oraz kości. No to szukamy. Diament już jest. Pięknie. Mamy i drugi. Uhuhu. Ale się tutaj rozpędziłem. Speedy Gonzales. Księżyc i słoń. Księżyc mam i słoń się pojawił. O kurde, jeszcze jeden księżyc. Nie no, to tutaj dzisiaj będzie wygrana jak tralala. Korona i pomarańcza. Pomarańcze też mamy. No nie no, lotto zbyt łaskawe jesteś. Korona nawet. Uhuhu. Jeszcze dwie pomarańczki do tego. Kurczę, no szok. Co po tej stronie? Wiśnie i serce. Też chyba coś będzie, nie? Tak, serducho mamy. Jedno, drugie, trzecie nawet. Pięknie. Wisienek niestety nie. Klucz i tęcza. Tęczę mamy tutaj, tu mamy klucz, jest kolejna tęcza, no kurczę. Bajka. Truskawka i dzwon. Dalej będzie passa trwać, tak, mamy dzwon. Truskawki wprawdzie nie, ale zawsze jeden symbol odkryty. Sakwa i garniec. Co teraz? Garniec jest i sakwę też mamy. Dobrze, dalej. Trefl i słońce. Tutaj mamy to, tutaj to, o, to kolejne, tu już nic i tutaj też już nic. Winogrono, banan. Bananka mamy tutaj. Winogrono też się znalazło i bananek też się znalazł. Dobra, wszystko. Śliwka, krab. Jak teraz sytuacja? A także nie mamy ani tego, ani tego. A ostatnie dwa symbole to złoto i cytryna.
Czyli tutaj, tutaj cytryna, no ale podkowy brakuje. Tu mamy złoto, tu mamy cytrynę. O nie, już myślałem, że jest wygrana, ale niestety. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe, a jednak zobaczcie, coś mamy. Już normalnie aż nie dowierzam. No właśnie, to był garniec, moi drodzy. Mamy trafienie. No widzicie, już się tak rozpędziłem. A tu 6 zł na mnie czekało. Kurczę, kontrolne, to pozmieniali kontrolne. Dobra, ale jest wygrana i to jaka? Piękna. Dobrze, to teraz poszukamy trzynastki w neonowej. Mamy 42, 30. Tutaj też wysoko, o to blisko. Blisko albo wysoko. O, tutaj 16 i jeszcze dwa pola. Mamy 29 i mamy 18. No to nic się tutaj nie zadziało. Dobra, to na stronę przegraną. Teraz poszukamy monety bądź garnka w gorączce złota. A mamy co? Kufer, gwiazdkę, rubin. O, wszystko z symbole z innych zdrapek wygrywających, czyli z kopalni, z zodiaka, nie? <clears throat> Tu mamy tulipana, mamy prezent, perfumy, kwiat i klucz i pozostałe. Korona, kłódka, tu mamy muszkę i jeszcze co? Jest moneta. No brawo, kurczę. Super, się trafiła szczęśliwa zdrapka dająca aż 10 zł. No pięknie. Także mamy co? Już 16 odzyskane, tak? Bo w szczęśliwych liniach nic więcej nie było. Ja sobie to przejrzę, żeby nie jakiejś wtopy nie zrobić. Dobrze. To teraz jedna z tych grubszych ryb. Zaczniemy od super mega pensji. No i mamy takie liczby. No i zobaczmy, czy któraś się tutaj powtórzy na dole. 10, 14, 12, 30 i 26. No, jak zwykle jesteś o włos. 46, 7. Nie ma. Dalej 41, 47, 37 i 44. No też się tutaj nic nie zadziało. Kolejna linia. No też nic nie mamy i zostaje ta ostatnia. Pełna szans i nadziei. Ach, blisko oczywiście. 36 i 28. No to jak zwykle o włos. Kontrolne T oraz S. Czyli mamy tutaj pusto. Szkoda, bo jak te najdroższe nie wpadają, to już zawsze to robi taki wynik, nie? Już na starcie. Duży minus.
Jest siódemka, dobrze. A pod nią całe 2 złote. No ale przynajmniej jedna z tych dwóch się zwróciła. Dobra, teraz przed nami krzyżówka. Zobaczmy dwie pierwsze literki, jakie się pojawią. O, piękna V-ka. Piękne literki. K jeszcze ok, ale V będzie mi się śniła po nocach. Tu mamy jeszcze literkę K, I, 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 V nie widzę, nie? Żadnej nie. O, A, J. A jak się widzi, to od razu lepiej. Chociaż nie zawsze to daje pozytywne efekty. Tu jeszcze literka A i to tyle. Dobra, dalej. Tu mamy I i mamy N. Jest I tutaj, tu jest N, tu jest I kolejne. Tutaj z tym, tu mamy wzdunie, tu mamy I. Tu jeszcze jedno, tu mamy dno. Ciekawe, czy dno faktycznie wyjdzie z tej całej zdrapki. Ale chyba wszystko. <clears throat> Dobrze, H i E. Tu mamy E, tu mamy E i to tak samo tutaj, tutaj. O, tego troszkę więcej nawet. Tu mamy E, tu jeszcze jedno E i tutaj jeszcze jedno H nie było? Jest H. Dobra, zaliczone. Dokładamy po jednej w linii i mamy F i mamy R. To jest R, tutaj F, tu mamy R, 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 tutaj kafel, tu mamy haft, tu jest jeszcze jedno R i to chyba wszystko, nie? Tak. Dalej mamy W i Z. Tu mamy Zduna, dworzec Ewa jest pierwszy wyraz, to wszystkie Ewy pozdrawiam. W, Z i to tyle. I jeszcze jest z tej strony C, które mamy tylko z tej strony i to nic więcej nie daje. I jeszcze jest ta jedna linia. OP. Jak to teraz się przedstawi sytuacja? Tu mamy P tutaj, tu jest O i tutaj. OP to jest w upuście, dobrze. Kolejne dwie to Y i U. Tu mamy, tu mamy, tu jest Y, tutaj U, tu kolejne to mamy drugi wyraz, o. To jest U i to tyle. Tu było jeszcze E, jest niezdrapane. No także ostatnia literka to G, która daje dno, albo wielkie G. S i coś tam dalej A. No to jest pusto. Dobrze. No to szukamy kolejnej trzynastki, ale teraz w zdrapce hot.
29, 19 i jeszcze dwa pola. No i zgodnie z przewidywaniem. Kolejną trzynastkę zobaczę za pół roku. Dobrze, płynne złoto. 34, 39, 35, 19 i 7. A mamy co? 18. No to tak nieładnie. 21, 33. Dalej 9, 39 jest wygrana. O kurde, i 35 przyklejona do siebie. No, zaczyna się coś dziać. Moi drodzy. I 19. O kurde, to już mamy trzy dychy. To się tak da? 37 nie ma, 12 też nie. Dobra, jeszcze zostaje czwarta linia. O, 34, czwarta wygrana. Tu mamy 8 i 7, piąta wygrana. Czyli pewnie dyszki to będą, no ale rarytas zaliczony. Patrzcie, jest rarytas, a nie ma weekendu, nie? Kurde. Ładnie. 39 dyszka, 35 dyszka, 19 dyszka i tutaj jeszcze gdzieś były pokrywane na końcu, nie? Dyszka i dyszka. 50 zł. Bardzo miły akcent odcinka. Super. Także można tutaj sobie o, na kubkę z wygranymi położyć. Zostaje koralowa i zostaje ta gruba moja gigapensja. No to drapmy tą koralową. Mamy syrenę i żółwia na dzień dobry. No to szukamy. Żółwik się pojawił. Bardzo ładnie. Czy jeszcze coś? No jeszcze tak, jeszcze syrena powinna być. I jeszcze jeden żółwik. O, tak się to przedstawia. Dobra, dalej. Mamy maskę oraz kraba. Maskę i kraba. Maska jest. Tutaj mamy kraba i na dole dwie maski. O, tak w tej linii zadyszkę. Może się też tak dyszka pojawi ładnie. I tu mamy kraba. Dobra, kolejne symbole to chata i piłka. Piłkę mamy. O, i maska tutaj z tej strony była, widzicie. Chata i piłka. Szukamy dalej. Chata się pojawiła i tu na dole będzie coś. Chata, piłka? Nie. No to dalej. Symbole rozgwiazda i kapelusz do zdrapania. Rozgwiazda tu. Tu jest kapelusz, tu już nie ma nic i na dole rozgwiazda, kapelusz, kapelusz jest. Dobra, zawsze to jeden mniej. Wulkan i małpa. U, jakie połączenie. Wulkan, małpa. Tu mamy małpkę, tu mamy kolejną, tu mamy wulkan i tu mamy małpkę. O, to się tak ładnie składa za dyszkę ta linia. No, zobaczymy, czy się uda. Ośmiornica i leżak.
Ośmiornica i leżak. Leżaki mamy dwa tutaj. I tutaj mamy oktopuska. O, dobra. Motyl, deska. Deska jest tutaj i tutaj. Tu gdzieś mamy coś jeszcze nie. Tutaj nie, tu mamy motylka. Tutaj nic i na dole deska, motyl, nie ma nic. Dalej meduza oraz kotwica. To nie. Meduza, kotwica. Tutaj mamy meduzę i tutaj mamy kotwicę jedną, drugą i meduzę. O, zobaczcie, tak się, jak się trafi wiadro, to już od razu będzie wiadomo, że jest dyszka. A czy tak będzie? Parasol i torba. Torbę mamy tu. Parasolkę, torbę. Tutaj parasolka i na dole torba. No, czy będą trzymać do samego końca, czy jednak się nie trafi te wiadro? No nie trafiło się. Rekin trójząb. I kończymy. Tu mamy to, tu mamy rekina. No i tutaj mamy kolejnego rekina. O, nie ma wygranej. A już człowiek myślał, że tą dyszkę przytuli. Ale niestety jodku kontrolne potwierdziły. <clears throat> Dobrze, także zostaje ostatnia zdrapka na koniec, czyli ta wielka moja gigapensja za 3 dychy. 58, 54, 10, 6, 25 i 52. No to teraz trzymajmy kciuki, żeby się któraś z tych liczb na dole powtórzyła. 44, 1, 27. No nie ma. Dalej. Linia druga. Co mamy? 60. No jak dużo. Jak wysoko. 51, 8, 37. Nie ma. No to dalej. Moja giga. No drugi już niestety nie będzie. 22, 59 też niedaleko. 19, 23, 5. I tego też nie ma niestety. Linia kolejna. 18, 56, 20, 33, 42. No też niestety nie mamy, także nadzieja umiera ostatnia. Końcowe już numerki 15, 53, coś takiego jest, no nie ma. 26, 46, no też niestety nie. A ostatnia to 4, której nie mamy. Szkoda, no najdroższe zdrapki choćby jakby po zwrocie przyniosły, już by było inaczej. No ale i tak rarytas wyłowiony.
No chociaż jak się tyle pustaków drapie, to nawet i rarytas nie jest w stanie tutaj dobrego wyniku zrobić. No ale coś tam mamy. 2 zł w Super Siódemce, 6 zł tutaj w szczęśliwych liniach, dyszka w gorączce złota i ten wspomniany rarytas w płynnym złocie, czyli mamy 50, 60, 66, 68 na 100. No to znowu jakiś tam koszt zabawy lotto przygarnął dla siebie, a my będziemy walczyć o kolejne wygrane już przy weekendzie. Także zapraszam serdecznie, proszę o doping i dziękuję za obecność na dzisiejszym odcinku.